W Krakowie w ramach programu LIFE IP EkoMałopolska wdrażanie Regionalnego Planu Działań dla Klimatu i Energii dla województwa małopolskiego, który współfinansowany jest ze środków LIFE Unii Europejskiej, działają 4 doradczynie do spraw klimatu i środowiska. Pracują na rzecz ochrony i adaptacji do zmiany klimatu. Organizują spotkania, prelekcje i warsztaty oraz uczestniczą w wydarzeniach miejskich, by edukować i wciągać we wspólne działania mieszkańców, lokalnych przedsiębiorców, organizacje pozarządowe oraz aktywistów. Realizują również ekspertyzy i analizy dotyczące zmiany klimatu i zrównoważonego rozwoju we współpracy z krakowskimi naukowcami i specjalistami.
We współpracy z Uniwersytetem Jagiellońskim oraz Wydziałem Geodezji Urzędu Miasta Krakowa doradczynie opracowują ekspertyzę Miejskiej Wyspy Ciepła.
Doradczynie stworzyły 4 filmy edukacyjne, które można zobaczyć w krakowskim transporcie publicznym, ale również w kinie na wydarzeniach w Krakowskiej Akademii Klimatu oraz w mediach społecznościowych na stronie LinkedIn Doradcy do Spraw Klimatu i Środowiska. Został on utworzony w tym roku, aby dotrzeć do jak największej grupy odbiorców.
Z uwagi na bieżącą sytuację energetyczną, która wymaga nowych rozwiązań w zakresie produkcji energii i jej konsumpcji, rozpoczęliśmy wdrażanie programu wsparcia dla tworzenia społeczności energetycznych na terenie Krakowa. Przedsięwzięcie to będzie polegało na realizacji cyklu warsztatów i spotkań eksperckich, które mają na celu wypracowanie i wdrożenie modeli społeczności energetycznych w Krakowie.
Nasza oferta edukacyjno-informacyjna skierowana jest dla dzieci, młodzieży, dla grup czynnych zawodowo i dla seniorów. Na tym etapie projektu szczególnie interesującą jest dla nas grupa zawodowa nauczycieli, z którymi dzielimy się najnowszymi narzędziami i technikami do prowadzenia zajęć z uczniami o charakterze edukacji ekologicznej.
Pogoda to jest takie coś, że ona potrafi się bardzo szybko zmieniać.
Zajmujemy się edukacją kreatywną, prowadzimy szkolenia, projektujemy gry. Z inicjatywy doradczyń od ponad roku współpracujemy z Urzędem Miasta Krakowa w zakresie edukacji klimatycznej młodzieży.
To my chcieliśmy bardzo podziękować za zaproszenie Panie Doradczynie, przez Panie Doradczynie i zorganizowanie nam właśnie tak fajnych warsztatów w tak fajnym miejscu w Krakowskim Centrum Edukacji Klimatycznej.
Jesteśmy po raz kolejny w Krakowskim Centrum Edukacji Klimatycznej na warsztatach zorganizowanych przez panie doradczynie.
Z paniami doradczyniami poznałyśmy się jakiś czas temu, kiedy przyjechały do nas Do Centrum Aktywności Seniorów Mistrzejowice z warsztatem na temat oszczędzania energii.
Znajdujemy się w Krakowskim Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie realizujemy spacery klimatyczne.
Kiedy doradczynie do spraw klimatu zwróciły się do nas z pomysłem organizacji spacerów dla mieszkańców Krakowa, pomyśleliśmy, że jest to doskonała okazja rozpoczęcia edukacji klimatycznej w kontekście zmian klimatu i ich wpływu na świat roślin oraz zwierząt, czego konsekwencją jest obserwowany drastyczny spadek bioróżnorodności.
Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza powstało z oddolnej inicjatywy miejskich aktywistów. Projekt został kontynuowany przez Zarząd Zieleni Miejskiej w Krakowie. Dzięki temu, że w ubiegłym roku nawiązaliśmy współpracę z doradczyniami, oferta centrum wzbogacona została o zajęcia klimatyczne, które odbywają się w naszym centrum w każdy czwartek miesiąca.
Bardzo udany dzień. Ale mamy jeszcze dużo do zrobienia. Dołącz do nas!
Projekt LIFE EkoMałopolska, finansowany z programu LIFE Unii Europejskiej oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.